Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy wszystkimi limitkami premium z kolekcji Panini FIFA 365 2023. W sumie jest 12 limitek, niestety dwie są z tego samego klubu, z Paris Saint-Germain. Mamy Marquinhosa i Neymara, dlatego ułożyłem je na sobie, bo to jako jeden klub będzie występował. I mamy od lewej z Bayernu Kimmich, tutaj mamy River Plate Armani, Atletico Mineiro Hulk, Chelsea Sterling, Sporting Trincao, Inter Lukaku, Milan Leao, Di Maria Juve, tutaj wspomniałem, Manchester City Foden i Liverpool Van Dijk. Przygotowałem 10 saszetek, wszystko liczymy za jeden punkcik, no i startujemy. Pierwsza saszetka i jest logo Ajaxu. Następnie Game Changer Mount z Chelsea. Mieliśmy tutaj Chelsea, tak jest. Magician Edwards, Sporting. Punkcik. Olympiakos, Ajax i Sporting. Morita. Kolejna saszetka. Manchester United Second Skin. Barcelona, Eric Garcia Fans Favorite. Atletico Mineiro, Alan. Milan, Kalulu. Juventus, Kostic i Atletico Mineiro, Ademir. Więc na razie takie te słabsze kluby prowadzą, Sporting i Atletico Mineiro. Logo Manchesteru United. Rising Star Elanga, również Manchester United. Z Bayernu mamy Titan De Ligt, Atletico, Barcelona i Atletico Mineiro, Zaracho. No proszę. Trzy bazówki z Atletico Mineiro wpadły. Z Olympiakosu Line Up, Real Fans Favorite, Cross, Juventus Milik, drugi punkcik. Z Brugi bazóweczka Chelsea, Cucurella i Juve Danilo, czyli Juve razem z Atletico Mineiro na prowadzeniu. Second Skin Atletico, Son Dominator Tottenham, bazóweczka z Tottenhamu i Trincao we własnej osobie. Mamy trzeci punkcik dla Sportingu. Ajax i River Plate, De La Cruz.
Z Barcelony line-up. Game Changer Tadic z Ajaxu. Tutaj znowu mamy Ajax. Berghuis. I znowu Ajax, no masakra, co tutaj się dzieje. Ocampos. Z Milanu Theo Hernandez i Giroud. No pięknie, w jednej saszetce wpadły dwie karty Milanu i Milan wskakuje również na pierwsze miejsce ex aequo z kilkoma innymi klubami. Real Second Skin. Z Lecha mamy Fansa Amarala i jest Paris Saint-Germain, kapitan Marquinhos. Mariano z Atletico Mineiro i prowadzenie w tym momencie. Paris Saint-Germain Ramos i Manchester City Rodri. Trzy saszetki zostały. Jest bardzo ciekawie. Logo Barcelony. Z Tottenhamu mamy Hojbjerga Fans. I znowu Atletico Mineiro we własnej osobie Hulk. Piąta karta. Atletico i szósta kapitan Rever. No, pojechali konkretnie. 6 karteczek dla Atletico Mineiro. I mamy Manchester City Bernardo Silva. Coś czuję, że już chyba jest pozamiatane, ale Juve goni. Logo Juventusu, Milan również. Titan Tomori po 4 punkty. Manchester United, Brugia, Bayern, De Ligt i Chelsea Thiago Silva. Co jeszcze wpadnie w ostatniej saszetce? Second Skin Fehervar. Marsylia Sanchez fans. Z Realu Benzema kapitan. Fehervar, Manchester United i Milan. Milan wpadł Messias, czyli drugie miejsce dla Milanu. Zwycięża Atletico Mineiro i Hulk na limitce. A na drugim miejscu Milan z 5 punktami, na trzecim Juventus z 4. Czyli kto tutaj bez punktu? Inter i Liverpool. Mam nadzieję, że nic tam nie przeoczyłem. Żadnej karty. Ani dla Interu, ani dla Liverpoolu, bo no nie. Ok, moi kochani. Tak więc mam nadzieję, że i taki pojedynek Wam się podoba, jak rozgrywam. Także z mojej strony to wszystko na odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.